Cześć wszystkim, jestem Julienne z Filipin i witam na moim kanale. Dzisiaj chcę opowiedzieć o rzeczach, które absolutnie uwielbiam w Polsce. Mieszkam tutaj już od czterech lat i jest tak wiele rzeczy, które sprawiają, że czuję się jak w domu. Polska naprawdę ma w sobie coś wyjątkowego. Pierwsza rzecz, którą kocham w Polsce, to oczywiście jedzenie. Polska kuchnia naprawdę mnie zachwyca. Jest sycąca, domowa i pełna smaku. Już wcześniej nagrałam osobny filmik o mojej ulubionej polskiej potrawach, więc jeśli chcecie wiedzieć więcej, koniecznie go sprawdźcie. Link zostawię w opisie. Kolejna rzecz, którą uwielbiam w Polsce, to piękne miasta, zwłaszcza stare miasta. W moim kraju nie ma takiej budowli jak tutaj, tych średniowiecznych kamienic. Polska architektura, szczególnie w starych miastach, jest naprawdę wyjątkowa i robi ogromne wrażenie. Każde stare miasto ma swój urok, ale najbardziej zakochałam się w Toruniu. Wygląda jak z bajki. Toruń to miasto, w którym teraz mieszkam. Stało się moim drugim domem. Ma niesamowitą atmosferę, cudowne zabytki i piękne ulice. Uwielbiam spacerować po starówce, podziwiać budowle i czuć się częścią tego magicznego miejsca. To tutaj naprawdę czuję się jak w domu. Ale nie tylko Toruń. W Polsce jest tak wiele pięknych miast, które chciałabym kiedyś odwiedzić i zobaczyć na własne oczy ich wyjątkowe piękno. Każde z nich ma coś innego do zaoferowania. Historię, architekturę, klimat. Mam nadzieję, że z czasem uda mi się poznać ich jeszcze więcej. Kolejna rzecz, którą bardzo doceniam w Polsce, to ludzie. Na początku bałam się, że będzie mi trudno się odnaleźć, ale wiele osób okazało się naprawdę miłe, pomocne i serdeczne. Dzięki temu czuję się tutaj bezpiecznie i mile widziana. Kolejną rzeczą, która sprawia, że kocham Polskę, jest poczucie bezpieczeństwa. Czuję się tu naprawdę bezpiecznie, co jest dla mnie bardzo ważne. Ludzie są życzliwi, a miasta dobrze zorganizowane, co sprawia, że czuję się tu komfortowo i spokojnie.
Inną rzeczą, którą bardzo cenię w Polsce, jest dostępność transportu. Jest to naprawdę wygodne, czy to pociągi, autobusy, tramwaje. Poruszanie się po miastach i między nimi jest bardzo łatwe. Wszystko jest dobrze skomunikowane, a podróżowanie jest szybkie i komfortowe. To dla mnie duży plus, bo pozwala swobodnie odkrywać Polskę. Uwielbiam też polską przyrodę i zmieniające się pory roku. Każda z nich ma swój urok, szczególnie wiosna, bo kocham kwiaty. A wiosenne kwitnienie, na przykład kwiaty wiśni, jest po prostu przepiękne. W moim kraju nie ma czterech pór roku, mamy tylko porę suchą i deszczową. Tak naprawdę przez cały rok jest tam jak lato. Dlatego dla mnie widok polskiej wiosny to coś wyjątkowego. Polska naprawdę potrafi zachwycić swoją naturą. Polska ma niesamowitą różnorodność natury. Niezależnie od tego, czym się interesujesz, myślę, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Góry, jeziora, lasy. Polska oferuje coś dla każdego, kto kocha przyrodę. To jedno z miejsc, które potrafi zachwycić w każdej porze roku. Inną rzeczą, która mnie zachwyca w Polsce, są pałace i zamki. Jest ich tu naprawdę wiele, a każde ma swoją historię i niepowtarzalny klimat. Często czuję się jak w bajce, zwiedzając takie miejsca. Te zamki są nie tylko piękne, ale mają też swoją magię. To jak podróż w czasie. Kolejną rzeczą, którą naprawdę lubię w Polsce, są parki. Są tam piękne, pełne drzew, kwiatów i spokoju. Idealne miejsce na relaks, spacer albo chwilę oddechu od codziennego życia. Bardzo podoba mi się też to, że nawet obok bloków często są małe parki. To świetne miejsce, żeby się wyciszyć, posiedzieć na ławce i po prostu odpocząć. Skoro już mowa o parkach przy blokach, warto wspomnieć też o siłowni plenerowej, placach zabaw i boiskach, które są ogólnodostępne i darmowe. To coś, co naprawdę podziwiam. Wszystko jest zadbane, czyste i dostępne dla każdego. Można aktywnie spędzać czas na świeżym powietrzu bez potrzeby wydawania pieniędzy.
I na koniec język polski. Trudny, wymagający, ale też piękny i wyjątkowy. To właśnie język stał się dla mnie największym wyzwaniem, ale też najciekawszą częścią mojej przygody w Polsce. I chyba właśnie dlatego zostawiłam to na koniec, bo najlepsze zostawia się na deser. Dla mnie, jako osoby z Azji, to naprawdę trudny język, zupełnie inny niż moje języki ojczyste, bez żadnych podobieństw. Gramatyka, przypadki, odmiany, wszystko jest wyzwaniem, ale mimo trudności traktuję to jako prawdziwą przygodę. Jeśli dotarliście do końca tego filmu, dziękuję Wam z całego serca. To naprawdę wiele dla mnie znaczy. Wasze wsparcie daje mi motywację, żeby tworzyć dalej. Z każdym rokiem, który tu spędzam, coraz bardziej doceniam Polskę. To nie tylko miejsce, w którym mieszkam, to kraj, który daje mi radość, spokój i nowe możliwości każdego dnia. Czasami nie mogę uwierzyć, że naprawdę tu mieszkam, po drugiej stronie świata, a jednak czuję się jak u siebie. Polska stała się częścią mnie. Jestem ogromnie wdzięczna. Polska, dziękuję, że mnie przyjęłaś z otwartym sercem. Dziękuję Wam z całego serca za obejrzenie tego odcinka. Polska naprawdę zajmuje wyjątkowe miejsce w moim sercu i cieszę się, że mogłam się tym z Wami podzielić. Jestem wdzięczna, że mogę nazwać Polskę moim domem. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym vlogu. Życzę Wam pięknego dnia.